I kolejne miasto w Nowej Zelandii, Rotorua. Tutaj jest ciekawiej niż w Taupo. Już widzę, że więcej się dzieje, jest więcej turystów. Centrum turystyczne jest dosyć rozbudowane, więc na pewno będzie coś do zobaczenia. Po drodze mijałem źródła geotermalne, fajne. Tylko nie wiem, jak się tam dostać, bo jedyna opcja to samochód. Od razu w hostelu muszę dopytać, czy są jakieś autobusy tutaj do tych atrakcji, bo może jakieś o 7 na przykład wyjeżdżają, tylko żeby też powrotny wtedy złapać. Muszę siąść dzisiaj w hostelu, poważnie się wziąć za segregowanie pieniędzy, bo zmieszały mi się nowozelandzkie i australijskie, plus jeszcze jakieś indonezyjskie mi się po kieszeniach walają. No i trochę problem w sklepie miałem, żeby znaleźć tyle, ile chciała babka. Na początku to w ogóle, bo kupiłem dwa magnesiki, dałem za nie $7, czyli 18-19 zł. No i na początku to jej zapłaciłem w australijskich w ogóle. Po chwili się skapnąłem, że coś mi nie gra. No i na nowozelandzkie wymieniałem. Jest 17:30 i już wszystko pozamykali. Nie wiem, jak oni tu żyją. Ale tak jak idę, to jakieś restauracje, sklepy zamknięte. Ale jest Pak'nSave do 21 i więcej mi nie trzeba. Pójdę tam dzisiaj, kupię sobie jakieś gotowe danie, zjem na kolację. No i od razu bułki, szynka, ser. Miałem ambitny plan, że o 7 zaczynam zwiedzanie. Jest 11, zaspałem. Obudziłem się o 7, uznałem, że walę to, ustawiłem budzik na 8. O 8 się obudziłem. No i znowu poszedłem spać, tylko tym razem zapomniałem ustawić budzik. I jest 10:30. Na szczęście wiem, jak iść, co, gdzie dokładnie, więc powinienem ogarnąć. Teraz idę na przykład do takich pól błotnych w Rotorui, bo Rotorua słynie z tego, na przykład tutaj się kupuje błoto, które sobie można nakładać na twarz, albo kąpiele błotne. Jakby to miejsce jest znane z tego.
Jeszcze mogę być zaspany, bo się obudziłem dosłownie, nie wiem, 30 minut temu. No dobra, na wakacjach jestem, więc co poradzę. Bo tak generalnie jestem już w podróży dwa, albo nie, w dniach będzie łatwiej, no tak z 78-79 dni. I naprawdę jedna zmiana we mnie zaszła. Nie chce mi się już rano wstawać. Takie to jest dla mnie męczące, jak muszę o 6, 7 wstać i od razu lecieć zwiedzać. No i tak jakoś mi się zmieniło w głowie, że teraz sobie śpię do 9, 10 i dopiero. Też do późna siedzę często. Wczoraj na przykład z ludźmi gadałem. Francuz mi zostawił ładną kartkę ze swoim Instagramem i że dziękuję za rozmowę i to była przyjemność. Naprawdę w porządku koleś, więc jakby od razu go zaobserwowałem i też uważam, że to była przyjemność. Dobra, wchodzę do tego parku. A, tutaj nie wolno. A, ja co teraz będę szukał? Jestem w środku. O, Danger, Thermal Area. Ciekawe, czy to gorąca jest ta woda. Czy tam błoto w sumie bardziej. Na pewno śmierdzi jajem. Czyli jak zawsze w tych wszystkich takich gorących źródłach. No i idę dalej. Zobaczymy, co tu jest. Wejście za darmo, więc fajnie. Bo spoko zobaczyć coś takiego, no jednak pola błotne i to dosyć ciepłe nie występują wszędzie. Kiedyś w Polsce było bardzo dużo takich mokradeł i właśnie błota, no ale sucho się robi i teraz to już nie jest tak powszechne. Gdzieś tam na Mazurach dalej można spotkać, czy w północnej Polsce generalnie, no ale w innych obszarach już jest bieda. To kwestia tego, że lasów mamy mniej niż kiedyś. A tak to spoko, bardzo fajne.
Teraz jestem przy <clears throat> prawdziwych gorących źródłach. No aż widać, że jest trochę ciepło. Nie zalecałbym się tam kąpać. I swoją drogą w tym parku zrobili coś takiego w tamtą stronę, że tylko nie chciałem nagrywać, bo ludzie siedzą i sporo ich jest, że można sobie włożyć nogi do takiej jakby małej wanny i sporo osób siedzi właśnie i w tej wodzie trzymają. To jest ta sama woda co tutaj, tylko trochę schłodzona. Dojechałem i rezygnuję z Te Puia, bo kosztuje 55 euro, więc no duże pieniądze. Wolę jakieś fajne pamiątki za to kupić. Ale mam tutaj wioskę Maori jakąś za 16 euro. A jak wioska mi się nie spodoba, bo teraz właśnie do niej idę i rozejrzę się, jak to wygląda, to jeszcze mam taki las, Redwoods, i to kosztuje 20 euro. Ale ładnie jest ze zdjęć, więc zobaczę. Trochę mnie to już zaczyna irytować, bo tu każda najmniejsza atrakcja kosztuje 16-20 euro. I muszę wybrać jakieś dwie fajne. Hobbiton drogi był dosyć, no ale Hobbiton to Hobbiton. To tak jakby, nie wiem, być w Jordanii Petry nie zobaczyć dla mnie. Bo jednak Władca Pierścieni, piękna seria. No i Hobbit. Muszę się na coś zdecydować. Czerwona to jest z przewodnikiem, więc odpada. Zielona też z przewodnikiem. Taka limonkowa. Brązowa chyba jest bez, no to brązową bym musiał wziąć. Tylko mało rzeczy się tu widzi, bo wioska to oczywiście z przewodnikiem. Jezus. Ale mnie denerwują takie miejsca, bo to wszystko jest tak zrobione, żeby indywidualny turysta miał gigantyczny problem i musiał wziąć wycieczkę. Dobra. Nie wiem, brać guide'a czy nie? 10 dolarów różnicy, czyli 23 zł. Bo martwi mnie jedna rzecz w tej brązowej na własną rękę, że gejzerów żadnych nie ma. Są pola błotne, ale pola błotne już widziałem i jest jakieś zielone jezioro, no to to fajnie wygląda. A w czerwonej mam wioskę i tu jest na końcu gejzer, więc ten gejzer mnie bardzo ciekawi.
Kupiłem self-guided tour za 35 dolarów, czyli jakieś 80 zł. I wygląda ono tak, że jestem swoim własnym przewodnikiem. Bardzo mi się to podoba. No i to jest wioska Maori. Oni tutaj żyją od kilkuset lat i żyją dalej. Gorące źródła tutaj mają wszędzie. Główna droga w tej wiosce jest nazwana na cześć przodka ludzi Maori. Nie wiem, czy mogę mówić ludzi Maori, ale wiecie, o kogo chodzi. I Wahiao to jest jeden z ich przodków, który w III wieku zebrał armię, pokonał chyba swojego ojca, z tego co pamiętam, i no jakby stworzył całe to plemię. Tam jest jakiś ładny kościół. Te Puha Hot Spring, czyli gorące źródła i nazwa Te Puha, były używane do gotowania, bo woda jest bardzo czysta, widać nawet, że mogę dno zobaczyć stąd. I temperatura jest wysoka, ponad 100 stopni i ta woda nie paruje, bo tam są jakieś, w gorących źródłach chodzi o to, że tam są jakieś pierwiastki, jony, dzięki czemu zmieniają się trochę właściwości wody i ona może wytrzymać w wyższej temperaturze. No i właśnie Maori używali tych konkretnych gorących źródeł do gotowania i dalej używają czasami. Fajnie tu jest, jak na razie sobie idę. Czuję, że nie będę żałował tych 100 złotych, bo na głupsze rzeczy w życiu wydawałem. A fajnie zobaczyć miejsce, w którym żyją ci rdzenni. Wiem, że to trochę turystyka i w ogóle, no ale i tak spoko. Zwłaszcza, że teraz sobie gorącymi źródłami idę. No tu kolejne. Czasami te wyziewy na mnie lecą i naprawdę ciepłe są. Więc ta woda musi być tragiczna, jakby się palca wsadziło.
Ale fajnie, bo jest zimno, no bo teraz jest zima u nich. No i to jeszcze lepiej wygląda niż jakby było ciepło. W sensie więcej dymu leci. To wszystko za mną to są właśnie gorące źródła. Już ogarnąłem tą wioskę. No i teraz wracam do hostelu. Zrobię sobie jedzenie. Paluszki rybne. 100% nowozelandzka ryba, tak pisze na etykiecie, więc ufam im. I po południu pewnie sobie jeszcze wyjdę jezioro zobaczyć. Może nawet na zachód słońca, bo spoko jest. I tyle. Jak się zastanawiacie, gdzie zasuwam w środku nocy, idę na mecz rugby w Nowej Zelandii. I no idzie się przez takie pole i tam jest właśnie wejście przede mną. Rotorua International Stadium. Jeszcze nie wiem, kto dzisiaj gra. Zaraz się okaże. Tylko kupiłem bilet, bo był bardzo tani. 50 zł. No, spoko będzie obejrzeć. Ale dziwnie to wygląda. Zupełnie inaczej niż w Japonii albo w Australii. Już się zespoły rozgrzewają. Za 30 minut start.
And here we are, the Bay Steamers!
Mój zespół wygrywa, jest już druga połowa. Trochę ogarniam zasady, ale dalej jest ciężko, bo nie jestem pewny, o co chodzi w niektórych sytuacjach. Ale przyznam, że rugby spoko się ogląda, bo jest strasznie dużo kontaktu, przepychają się, często zderzają, więc naprawdę fajnie. Trochę chłodno, no ale dobre towarzystwo, więc można siedzieć. O, jakaś akcja jest. Jest 22 do 10. I właśnie po pierwszej połowie, druga dopiero się zaczęła. Nie kupuję już jedzenia, bo jestem bardzo finansowo wyczerpany, zwłaszcza że sobie kupiłem tą czapkę. Zespół właśnie z Rotorui. No i oglądam dalej.
Number 22, Julia Matautia makes it.
Do trzech razy sztuka. W końcu mój zespół wygrał.
This Sunday, that is Whānau Day.
Ciężko mi się mówi, bo jest tak zimno, całe ręce mam takie, że nie czuję.
Encourage your kids to paint their faces, wear masks,
No ale moi wygrali w końcu.
support the Bay of Plenty Steamers.
W Osace, w Tokio się nie udało. Nie udało się w Melbourne, ale udało się w Rotorui.
Take me back to the old school, 'cause I'm an old fool who's so cool. If you wanna get down, I'ma show you the way. There it is, let me hear you say.
Udało mi się już wrócić, wiem, że takie trochę przeniesienie w czasie, ale spotkałem ludzi z hostelu, pogadaliśmy i podzieliliśmy Ubera, że finalnie kosztował mnie 4 zł, więc super. I swoją drogą nie pokazywałem, ale na czapce mam autografy zawodników, bo na końcu podpisywali, no to stanąłem obok dzieci i dałem im. No i normalnie każdy brał i podpisywał. Fajnie. Tutaj mam 5 zawodników. Fajnie. No i wracam do hostelu, bo muszę rano wstać. O 7:30 mam autobus do Matamaty jutro. No i atakuję Hobbiton. Tam prześpię się jedną noc i potem Hamilton, więc dobrze się zapowiada.
Ale rugby, przyznam, spodobało mi się bardziej niż futbol australijski, bo było więcej, taki brutalniejszy sport. Często się zderzali, dużo takich, że się prawie lali. Spoko. Więc mogę polecić jak najbardziej. Jest absurdalnie zimno, więc kończę. No i jutro powracam.